Cześć, witajcie, Aquamaniak z tej strony. Dzisiaj przed sto dwadzieścia pięć litrów. Zaraz przejdziemy do gupikarium i do jeszcze jednego malutkiego zbiorniczka. Jak widać, akwarium zarosło, dodałem trochę kryptokoryny. Jak widać, szybko się rozrosła. Nie wnikajcie, co tutaj robi ta łyżeczka. Wczoraj czy tam przedwczoraj podawałem ogórka, na niej jeszcze jej nie wyciągnąłem, bo dopiero dzisiaj glonojady tego ogórka zjadły. Jedyna zła wiadomość to jest taka, że ten mniejszy glonojad mi padł dzisiaj, nie wiem dlaczego. Nie wiem, co się z nim stało. Ten duży glonojad tutaj buszuje sobie. Obsada taka sama, nic się nie zmieniło. Jedyne co, to tutaj widzimy, te zeberki się ze sobą tłuką. To jest samica ta biała, a ten tutaj to jest samiec. Ten po lewej, tutaj. No i pewnego dnia sobie przychodzę, a w tej tutaj oto dziurze, nie wiem, czy to będzie widać tutaj może. Eee, zebry założyły gniazdo, wykopały dołek. Samica wykopała, samiec tutaj jeszcze pilnuje tego terytorium. Patrzę, patrzę pewnego dnia. No i rodzice wypłynęli na spacer z młodymi, tam pływali przy grzałce. Skalar o dziwo nawet nie atakował. Po prostu sobie pływał, dryfował i nic więcej. Yy, rodzice za... nadal strzegą, chociaż tutaj może nie jestem pewien, czy tutaj coś jest. Od paru dni nic nie widzę, bo ja tam wyławiałem i starałem się odłowić te małe zebry. Yy, no zaraz je zobaczycie. Trzymam je w takim większym wiaderku, bo nie mam innego zbiornika. Yy, podmiany wody robię, filterek jest, temperatura również jest. Tutaj ta papuzia, ta zebra ciągle podpływają tam do tego gniazda, ale jednak no matka, no i, i samiec, czyli tata, nie dawają im. Tutaj papuzia ma trochę postrzępione płetwy, można zobaczyć. Yy, mam mm, trzy mieczyki, samiczkę, yy, tam samiec, nie wiem, czy zobaczycie. Tutaj jest jeszcze jeden.
Bardzo ładne mieczyki. Od pana Artura bardzo serdecznie pozdrawiam. Może teraz się bardziej będzie można widać, to jest samiec. On bardzo ładny. Piękny miecz. I ten drugi podobny w miarę. Praktycznie taki sam. Tutaj mała zeberka. Mekki, jak widać, bardzo ładnie rosną. Jeszcze jakieś tam rywalizacje mają pomiędzy sobą, bo się też tłuką czasami. Tutaj też kopią coś, nie wiadomo. Mikrozorium też bardzo ładnie rośnie, tak samo jak kryptokoryna. Górami się trzymają. Też jakieś tam gniazdo zakładały w tej kryptokorynie. Jednak no nie wychodziło. Same je niszczyły. Gdzieś tam zakładały to gniazdo, teraz już tego nie widać. To było parę dni temu. No i tak to akwarium się prezentuje na tą chwilę, bardzo zarośnięte. Teraz przejdę do gupikarium, bo też robiłem restart. Nie wiem, czy wam mówiłem o tym, że robiłem restart. No ale zaraz wam je pokażę, także czekajcie, zaraz będę. Dobra, jestem. Oto jest moje gupikarium. Gupików jest trochę więcej, roślinności trochę mniej. Może pamiętacie tamto moje gupikarium, co było, co nagrywałem bodajże w październiku czy w listopadzie. Tam po prostu ryb nie było widać. Była, był sam nurzaniec i ten kokos tutaj po tej stronie. Kokosa dałem do stu dwudziestki piątki. Tło usunąłem, nie ma tła. Jest taka biała ściana. Dodałem taki korzeń. Fajnie on się prezentuje. Tutaj też jest trochę kryptokoryny. Tu na tej ściance trochę glonu jest. No ale to tam yy, muszę wyczyścić, bo tutaj nie robię tak często podmian jak w akwarium stu dwudziestopięciolitrowym. Gupiki się mnożą, jak widać, pełno młodych tu pływa wszędzie. Ostatnio nawet młode odławiałem do innego, bo się obawiałem, że ta molinezja tutaj to zje. Mam tą samą molinezję, resztę mi wybił cykl azotowy. Czy tam, nie wiem, coś innego może. Jakaś bakteria, nie wiem. No i tak to akwarium się prezentuje. Tutaj filtra nie ma. Tutaj filtra nie ma. No ale te podmianki tam się staram jakoś utrzymywać w normalnej formie. Robię tu, nie wiem, raz na dwa tygodnie coś takiego. W dużym akwarium to robię raz na tydzień. Temperatura tutaj teraz nie widać, ale to jest utrzymywane na dwudziestu pięciu stopniach. No i jak widać, gupiki się mnożą jak głupie. No i co tu jeszcze? Tutaj jest piasek. Trochę zasyfiony.
Te kryptokoryny, no i tak to się prezentuje. No i teraz przejdziemy do tego y, wiaderka, gdzie pływają, uwaga, bo fokus, gdzie pływają, y, czekajcie chwilę, gdzie pływają małe y, zebry. Jest ich tam około czterdziestu sztuk. No i dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, oto jest to wiadro. Ono ma około, nie wiem, piętnastu litrów. Tutaj wam przybliżę. Tutaj jest, są młode, sporo ich tutaj jest. Jeśli się przyjrzycie, to je bardzo widać. Teraz mam filtr wyłączony, żeby nie było aż takiego ruchu wody, żeby je było widać. No i młode wszędzie pływają. Karmię pokarmem suchym, bo nie mam aktualnie innego. Przez tą kwarantannę i koronawirusa no, wszystkie sklepy akwarystyczne są chyba zamknięte. Ta, ta gąbka mi tak jakby odpada z tego filtra, bo ona jest założona na to, żeby no żeby tak ta woda nie była taka yy, taka, taka mocna. No i tutaj młode sobie pływają. Mają już około, nie wiem, tygodnia, może półtora, coś takiego. We wiaderku są, nie wiem, około pięciu dni, coś takiego. Pływają już samodzielnie. Nie no, nie wiem ile one mogą mieć. Może dwa tygodnie. Jak widać, tutaj ich dużo jest. No i zebry mi się rozmnożyły. Tam jeszcze w tym akwarium niby trochę zostało, bo kiedyś widziałem. No i tak tutaj sobie te małe zebry pływają. No i przejdziemy jeszcze na chwilę na pożegnanie do dużego akwarium. Dobra, to ja bym wam chciał podziękować za ten odcinek, za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek tam walnijcie na dole. Fajny komentarz pozytywny. Nie nagrywałem dlatego, że no, starałem się utrzymywać aktywność jeszcze na drugim kanale. Nie będę wrzucał go do opisu, bo tam są tylko gry i nic więcej. Tutaj jeszcze te mieczyki teraz mi się ładnie komponują. Bardzo ładne, też spore mają, około tych dziesięciu centymetrów. Pozdrawiam pana Artura bardzo serdecznie. A ja dziękuję. No i cześć, siemano.